Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. I zaczniemy teraz troszeczkę nieco inaczej. Podobne będzie to, że znów troszeczkę na początku poględzę, ale pierwsze co, bardzo się cieszę i chcę Wam serdecznie podziękować zarówno widzom YouTube'a, zarówno widzom czy też czytelnikom portalu wykop kropka p l, na którym publikuję swoje wpisy i zapowiedzi do filmów, za to, że udało się uzyskać te, sto, te ponad sto subskrypcji, za to, że ponad tych sto osób uznało, że, że te filmy, które tutaj prezentuję i te treści, które pokazuję, im się w jakiś sposób przydadzą. Mam nadzieję, że będzie więcej jeszcze tych osób i no cóż, no bardzo się cieszę, że, że jakoś ten, ten kanał powoli zaczyna ruszać. Oczywiście no niektórzy uznają, że, że prawda sto, sto subskrypcji, gdzie niektórzy mają w tysiącach, to jest niewiele. Jednakże startując tym kanałem w ogóle, że tak powiem, miałem obawy, czy to w ogóle się rozkręci, czy ta treść się przyjmie, w jaki sposób to będzie, że tak powiem, się rozkręcało, ale naprawdę ta ilość mnie, że tak powiem, już tutaj bardzo satysfakcjonuje i no i utwierdza w przekonaniu, żeby nadal te, te filmy tworzyć, te, te przygotowywać te nagrania i pokazywać Wam różne ciekawe zagadnienia związane z projektowaniem, z modelowaniem, korzystając z programu SolidWorks w tym, w tym przypadku akurat. No i mam nadzieję, że tutaj dalej jakieś ciekawe pomysły będą przychodziły do głowy. I teraz tak, zapowiadałem z racji tego, że jest okres wakacyjny, że te nagrania będą się pojawiać nie rzadziej niż raz na dwa tygodnie. Udało się teraz tego czasu troszeczkę wygospodarować. I z racji tego, jak już tutaj kiedyś wspominałem, zaczynając temat tego, tego uchwytu, że można go zamodelować naprawdę na wiele sposobów. Zamodelowaliśmy już, korzystając z modelowania takiego tradycyjnego bryłowego, giętą blachę, potem troszeczkę powykorzystywaliśmy moduł do gięcia blachy, potem tutaj zamodelowaliśmy sobie ten płaskownik, co prawda bardzo prosty, ale za to omówiliśmy sobie jakieś ciekawe tematy związane z, z pojęciem, znaczy z pojęciem, z przedstawieniem, jak działa tolerancja, tolerancje wymiarowe tutaj na przykładzie szczeliny. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że dla niektórych tutaj żadnej Ameryki nie odkrywam, bo po pierwsze tak, ja się sam nie uznaję że za żadną alfę i omegę i tak dalej. Również sam jeszcze, że tak powiem, zdobywam doświadczenie, uczę się, ale są też osoby, które być może tego nie wiedzą i dla nich akurat to będzie przydatne i potrzebne. Tak samo gdyby się okazało, że na przykład w jakimś nagraniu ktoś, powiedzmy, nie wiem, z lepszą wiedzą, z bogatszym doświadczeniem stwierdzi, czy zobaczy, że na przykład coś źle wytłumaczyłem, czy coś inaczej powinno zostać pokazane. Również takie sytuacje proszę zgłaszać, żebym mógł ewentualnie takie kwestie sprawdzić, czy jeszcze raz weryfikować, czy przygotować jakieś kwestie związane z lepszym jakby jeszcze wyjaśnieniem. No i co, co poza tym? Mam nadzieję, że tutaj Jeszcze będzie się udawało również jakieś fajne rzeczy pokazać, pokazać możliwości wykorzystania programu SolidWorks. Będą pokazywały się rysunki związane z, filmy z nagrania związane z rysunkiem technicznym. I tutaj jeszcze takie inne kwestie próbujemy, inne podejścia praktycznie do, do modelowania. I właśnie dzisiaj w tym odcinku tutaj takim <laughs> powiedzmy troszeczkę świątecznym z racji tych osiągniętych ilości subskrypcji, chciałbym w końcu pokazać Wam zupełnie inne podejście na zamodelowanie tego uchwytu. I teraz znowu może jedni powiedzą, że cały czas już któryś odcinek z rzędu wałkuje ten uchwyt, ale powiem Wam tak, uchwyt, sam detal, jak można zobaczyć, czyli to jest ten, ten uchwyt kompletny, który został na samym początku pokazany, no nie jest praktycznie bardzo prostym przedmiotem, tylko zaletą jest to, że jest z odwzorowaniem na rzeczywistym detalu, czyli można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z taką lekką inżynierią odwrotną. Co prawda nie skorzystaliśmy z żadnych zaawansowanych narzędzi do, do tego odwzorowania, tylko po prostu na zasadzie pomiarów, tym bardziej wiemy, że już z poprzednich nagrań, że ten detal jest mocno zniszczony i, i wiele wymiarów tutaj jest szacowanych troszeczkę. Natomiast on jest na tyle fajnym detalem i ciekawie, że tak powiem, skonstruowanym, że właśnie pozwala wykorzystać na wiele narzędzi i wiele modułów w programie SolidWorks po to właśnie, aby, aby pokazać, jakie są podejścia do zamodelowania. No i teraz się może też również okazać, że nie wszystkie z tych podejść, które pokazuję, będą odpowiednie dla każdego. Zależy kto w jakim, e, można powiedzieć, e, czym konkretnie jakby się chciał zajmować, czy co komu jest potrzebne do projektowania, no bo tu też w zależności jaka branża, jakie, jakie zapotrzebowanie, tak też ten, te wykorzystywanie modułów czy możliwości tego programu może się tutaj różnić. Także różne kwestie tu będą pokazywane i podejmowane. Dla niektórych być może będzie to, że tak powiem, rzecz oczywista i, i banalna, dla niektórych może to będzie nowość, ale, ale ogólnie rzecz biorąc mam nadzieję, że będą te treści przydatne i teraz już startujemy z tym, żeby zamodelować to, że tak powiem, od zera w jednej części, ale w zupełnie inny sposób niż, niż robiliśmy to do tej pory. Zatem czego, z czego startujemy? Standardowo startujemy ze szkicu i będziemy odtwarzać krok po kroku. Mam nadzieję, że uda się to w miarę szybko zrobić, żeby jednak był ten odcinek troszeczkę, troszeczkę krótszy. Ja spodziewałem się, że ten poprzedni zajmie aż tyle czasu. No ale dobra, zaczynamy. Punkt zero standardowy, jak już tu mieliśmy oznaczony, to są dokładnie te sama plansza, która już tu została troszeczkę pokreślona na potrzeby nagrywanych odcinków. Zatem tak, rysujemy sobie tą blachę, tą giętą i standardowo teraz sobie tu od osi może zrobimy w ten sposób, oznaczymy kąt, tylko teraz, ok, dobra, wszystko jest. Go za szybko sobie wyszedłem. No i teraz jeszcze, jeszcze raz, bo sobie nie <laughs> trafiłem chyba. Zaznaczymy sobie ten kąt który wynosił, zaraz sobie zobaczymy, osiemdziesiąt pięć stopni, tylko że sobie to zrobiłem inaczej, no to wystarczy, że sobie tutaj zrobię, prawda, pięć stopni. No i teraz wysokość tego elementu wynosiła sto dziesięć, więc zaznaczymy sobie sto dziesięć i teraz ta odległość od, od zera wynosiła osiemdziesiąt pięć, więc sobie teraz tutaj zaznaczymy to osiemdziesiąt pięć nasze już znane. I co jeszcze możemy ewentualnie zrobić? Nadać ten promień, który oszacowaliśmy w modelu na wartość trzydzieści milimetrów. Więc teraz sobie tutaj już w tym szkicu zrobimy to zaokrąglenie na wartość trzydzieści milimetrów. I gotowe mamy. I powiem Wam, że na tym koniec. Nic więcej w tym szkicu nie robimy. Zaraz zobaczycie dlaczego. Wykorzystamy sobie moduł powierzchniowy. Czyli idziemy tutaj do zakładki powierzchni. Z poprzednich filmów mam nadzieję, że już jeżeli byście nie mieli tej, tej zakładki widocznej, wiecie już w jaki sposób ją przywrócić, dlatego teraz już do tego nie będziemy wracać. I wybieramy pierwsze narzędzie z brzegu, wyciągnięcie powierzchni. Zaznaczamy nasz szkic, zaznaczamy symetrycznie od płaszczyzny i nadajemy grubość, która wynosi, jak pamiętamy, osiemdziesiąt tutaj w zaokrągleniu milimetrów. No i w zasadzie na razie koniec tutaj. Mamy już, że tak powiem, podstawę do zamodelowania naszej giętej blachy. Teraz idziemy dalej. Na razie nic tutaj więcej z tym nie robimy. Idziemy, zamodelujemy sobie ten płaskownik z otworami. Zatem znów idziemy do szkicu, startujemy z nowym szkicem, wybieramy sobie płaszczyznę, z której będziemy startować, czyli płaszczyznę przednią. Bez, jakby, że tak powiem, wnikania w to, w to, co tu zostało już stworzone, rysujemy sobie po prostu od zera nowy szkic. Czyli teraz tak rysujemy, tu, tu już musimy niestety pamiętać o tym, żeby sobie, mm, tylko tutaj troszeczkę sobie to relację usunę, po to, aby mógł tutaj wypuścić lekko to, e, to pochylenie. I po prostu nadajemy te wymiary. Natomiast już wszystkie otwory, szczeliny i tak dalej musimy w tym, e, w tym szkicu zawrzeć. Także nadajemy teraz po kolei wymiary. Ten wymiar dwieście czterdzieści, ten wymiar dwieście czterdzieści pięć. Zobaczycie też, dlaczego tutaj nie będzie dwieście czterdzieści pięć miało być. Dlaczego tutaj nie będzie, jak się okaże, żadnych problemów z tym, żeśmy źle oszacowali kąt i źle tutaj jakby można powiedzieć zaokrąglili te, te, te wymiary. Nawet już nie zważając na samo pojęcie tolerancji. Tutaj było trzydzieści, teraz całkowita wysokość czterdzieści pięć i to już pamiętamy wynosiło pięćdziesiąt milimetrów. Dobra. No i teraz pozostaje kwestia jeszcze otworów, więc teraz zrobimy sobie Można powiedzieć, że to w ten sposób. Tylko teraz znowu nie pamiętam, czy mi złapie tutaj te krawędzie symetrycznie. Ok, udało się. No i teraz niestety musimy też w sposób standardowy wykonać nasze otwory. Trzy. Od razu nadamy relację równości. Można, jak widać, zaznaczyć więcej tych otworów. I teraz nadać, już oznaczyć rozstaw, czyli tu było bodajże czterdzieści, potem czterdzieści pięć i pięćdziesiąt, zgadza się. czterdzieści, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt. Gdybyśmy mieli te rozstawy równe, moglibyśmy wtedy skorzystać z szyku, jednak uznaliśmy, że po prostu czy to jest kwestia pomiarów, czy, czy kwestia błędu odczytu, czy tak rzeczywiście miało być, to po prostu pozna-, pozostanie już nieznane. I teraz jeszcze na koniec szczelina, tylko się zastanawiam, czy możemy ją w jakiś inny sposób zrobić, ale nie ruszajmy chyba tutaj nic więcej i zróbmy to po prostu tak, jak jest przyjęte. Nie kombinujmy tutaj, żebyśmy sobie nie narobili jeszcze jakiegoś problemu. No i teraz tutaj już pamiętamy, że był wymiar dwadzieścia bodajże jeden. Tutaj wymiar został potem oszacowany na szesnaście i chyba odległość, jak dobrze pamiętam, do środka wynosiła osiemnaście i pół. Myślę, że to o to chodzi. Dobra, i w zasadzie wszystkie szczegóły dotyczące tego elementu są już tutaj, e, są już tutaj ujęte. E, w poprzednim odcinku, czyli numerek czterdzieści, zaraz powiem, e, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy. E, dobra, na czym skończyłem? Zostało omówione, dlaczego tutaj został błędnie zaznaczony przekrój, typ przekroju. Z racji tego, że jak się później okazało, oś symetrii tej, tej szczeliny pokrywa się z osią główną tutaj symetrii tych, tych otworów. Dobra, wychodzimy z tego szkicu i teraz również korzystając z powierzchni, Wybierza, wybieramy powierzchnię planarną, zaznaczamy nasz szkic i po prostu akceptujemy. I tyle. To mamy w zasadzie na razie jakby pierwsze składowe. I są to składowe wystarczające do tego, aby wykonać już tutaj nasz model, który widzieliśmy w tym modelu kompletnym. Zatem co teraz trzeba zrobić? Pierwsze, pierwsza operacja, którą możemy zrobić z naszą giętą blachą, to operacja pogrubienia. I teraz tak, zaznaczamy, co chcemy pogrubić, czyli to jest nasz, ta nasza płaszczyzna, ale teraz musimy Zwrócić uwagę, w którą stronę będziemy ją pogrubiać. Tu pogrubiamy, pogrubiamy na zewnątrz. Oczywiście jest to nieprawidłowe, ponieważ my, posługując się tym zerem, rysowaliśmy, prawda, tą stronę, czyli tą i tą, czyli jest, rysowaliśmy z zewnątrz, więc musimy pogrubiać jakby do wewnątrz. Czyli musimy wybrać opcję to, a następnie podajemy grubość blachy, jaką e, wykonujemy nasze pogrubienie, czyli dziesięć milimetrów. No i proszę zobaczyć, teraz mamy materiał już gotowy. Co prawda jeszcze nie mamy otworów, ale zatem, za to się jeszcze weźmiemy. I teraz to samo robimy analogicznie z naszym płaskownikiem. Zaznaczamy również pogrub, wybieramy nasz płaskownik, ale teraz, żeby, można powiedzieć, łatwiej manewrować tym płaskownikiem, możemy dać symetrycznie. Tylko teraz zwróćcie uwagę, że wybierając opcję symetrycznie, pogrubia nam w jedną i w drugą stronę o dziesięć milimetrów. Także na początku, żeby, nie, żeby uzyskać faktycznie wymiar dziesięć milimetrów, musimy zaznaczyć tutaj wymiar pięciu milimetrów. Jest to inaczej interpretowane jako pięć milimetrów na stronę, ale zwróćcie uwagę, musimy odznaczyć opcję scalaj wyniki. Zaraz zobaczycie dlaczego. Mamy teraz utworzone tak zwany model, czy też część wieloobiektową. To znaczy, że możemy tutaj wykonywać jeszcze pewne operacje związane zarówno z naszą giętą blachą, jak i naszym płaskownikiem. A dlaczego? Ano dlatego, że potrzebujemy tych płaskowników dwie, dwie sztuki, a nie będziemy oczywiście ich oddzielnie modelować. Zatem co teraz by się stało, gdybyśmy zrobili to przy wyborze operacji stal wyniki? Oczywiście wtedy nastąpiłoby połączenie naszego elementu, no i niestety nie można by, że tak powiem, tego wprost tutaj z tym manipulować. Zatem odznaczamy opcję stal wyniki i teraz potrzebujemy wybrać taką opcję jak menu i bierzemy sobie dodanie, czy też dodanie baza, znaczy operację i wybieramy taką opcję jak przenieś, kopiuj. Klikamy sobie teraz tą operację i wybieramy obiekty do przeniesienia i zaznaczamy nasz płaskownik. Więc teraz e, potrzebujemy jeszcze co? Potrzebujemy e, ustawienia wiązania. I proszę zwrócić uwagę, że widzimy tutaj podobne wiązania, które widzimy w przypadku złożenia. Gdy mamy kilka elementów i tworzymy w programie złożenie, tak aby spozycjonować elementy względem siebie. Również z tej funkcji możemy właśnie skorzystać tutaj jako w części. I teraz Potrzebna nam jest taka informacja o tym, w jaki sposób te elementy spozycjonować. I teraz, co prawda tutaj jest niezaznaczone, ale na rzeczywistym modelu, jak się okazuje, ten płaskownik od powierzchni bocznej tej giętej blachy jest lekko odsunięty po to, aby wykonać tam, położyć spoinę. Jest to element, jest to detal spawany. Więc teraz ustawiamy wiązania i wybieramy, które powierzchnie będziemy ze sobą, że tak powiem, w jakiś sposób narzucać te wiązania. Więc wybieramy teraz tak, tą powierzchnię oraz powierzchnię tego naszego płaskownika i widzimy, że on sobie tutaj się spozycjonował, ale musimy dać odsunięcie. Widzimy to odsunięcie standardowe dziesięć milimetrów, ale jak się sobie tam pomierzyłem, to odsunięcie jest nieco, nieco mniejsze. Natomiast widzimy, że nam odsunęło nie w tą stronę, co trzeba, więc odwracamy wymiar i tam z tego, co, co udało mi się zmierzyć, ta odległość wynosi około pięciu milimetrów. No i teraz już mamy wszystko tutaj gotowe i robimy, akceptujemy. I widzimy, że mamy fajnie spozycjonowany już ten płaskownik, tak jak to jest w gotowym detalu. I natomiast mamy nadal zachowany model wieloobiektowy, dzięki czemu dalej możemy wykonywać tutaj manipulacje na naszych częściach. Teraz to, czego jeszcze potrzebujemy, to, to odbicie lustrzane względem płaszczyzny tutaj oznaczonej jako przednia drugiego naszego elementu, czyli tego płaskownika. Wybieramy w tym momencie lustro, wybieramy tym razem nie ściany, nie operacje i tak dalej, a wybieramy obiekty. Zaznaczamy obiekt, który chcemy odbić i tutaj również pamiętamy o tym, aby była odznaczona opcja scalaj bryły, po to, aby mieć kolejny obiekt, obiekt. Znaczy w zasadzie można by już to zrobić, ale zrobimy jakby kolejną operację, aby tutaj mieć pewną konsekwencję w tym modelu. Zatem teraz wskazujemy ścianę, płaszczyznę lustra, czyli ścianę przednią i widzimy już tutaj zarys, gdzie zostanie utworzony właśnie drugi obiekt tego naszego płaskownika, czyli, prawda, akceptujemy, no i mamy drugi płaskownik. I teraz właśnie to, o czym mówiłem, czyli jakby podążając za tą naszą konsekwencją, tworzymy z naszego modelu, wielo, modelu wieloobiektowego już taki jeden obiekt bryłowy. Klikamy narzędzie połącz i takie łączenie elementów kilku obiektów w jednym jakby części nazywa się tak zwaną operacją boolowską. To myślę, że znamy pojęcie z matematyki, czyli operację iloczynu, sumy i tak dalej, czy różnicy. Czyli możemy na przykład yy, widzimy, że ten płaskownik lekko nam teraz wchodzi w, w, w głąb tej yy, w tej giętej blachy. Czyli gdybyśmy zrobili różnicę, no to moglibyśmy na przykład z tej blachy wygiąć, wyciąć to, co nam wchodzi ten płaskownik. Akurat my będziemy korzystać z sumy. Gdyby ktoś nie miał tego tutaj tego przycisku połącz, oczywiście ja go dodawałem też w jednym z odcinków było to pokazane, to można oczywiście przejść do wstaw, operacje i tutaj w tym samym menu, prawda, co było przenieść kopię, znajduje się ta operacja połącz. No i klikamy tą operację połącz. I właśnie mamy trzy e, opcje do wyboru. Dodaj, odejmij i wspólny. Wspólny to oczywiście część, część wspólna, czyli e, iloraz. I teraz e, zresztą z ciekawości zobaczmy, jak to wygląda. Zaznaczamy jedno, drugie. Pokaż podgląd. Widzimy, mamy część wspólną tych dwóch elementów. Gdyby było odejmij, e, zaznaczamy główny obiekt, czyli to jest to. Pokaż po, podgląd. Chyba się teraz nie da, nie da się. Obie, jeszcze raz, główny obiekt to jest to i obiekty do odjęcia to jest to. O, i teraz właśnie widzimy, że odej, odjęliśmy, sobie chyba zdałem sprawę, że źle nazwałem. Oczywiście chodzi o iloczyn, a nie iloraz, czyli tam inaczej koniunkcję, ale mam nadzieję, że tutaj już sprawa została, że tak powiem, wyprostowana. Natomiast my oczywiście musimy skorzystać z operacji dodaj, czyli teraz już dodajemy wszystkie ze sobą obiekty, które tutaj mamy w tym, w tej naszej części, akceptujemy i już mamy, prawda, prawie że gotowy detal. Pozostaje jeszcze kwestia żebra, które, które jest w rzeczywistym modelu. I teraz ja tam mówiłem we wstępie, że z tym żebrem jest nie do końca, że tak powiem, dobrze zaprojektowane, ale to, a to jeszcze poświęcę prawdopodobnie inny odcinek. Zatem teraz przejdźmy do tego, aby tutaj to żebro zamodelować i nie będziemy tego robić przy użyciu wyciągania, a skorzystamy również tutaj z narzędzia żebro, które mamy wbudowane w program. Pierwsze znowu, co musimy zrobić, to utworzyć sobie centralną, czy też płaszczyznę symetryczną dla naszego płaskownika i na tej płaszczyźnie zorientujemy sobie szkic naszego żebra. Otwieram, otwieramy nowy szkic na tej naszej płaszczyźnie. Myślę, że tu chyba dobrze trafiłem, ok. I teraz możemy sobie zrobić tutaj, że tak powiem, przekrój na tej płaszczyźnie po to, aby tutaj lepiej mieć widoczny ten detal. Zatem teraz musimy sobie skonwertować krawędzie odniesienia. W zasadzie nawet możemy to zrobić przez nie, a krzywe przecięcia. Zaznaczamy ścianę tą i tą. I mamy, prawda, już zrzutowane te, te krawędzie. Wyłączę sobie tą płaszczyznę, bo troszeczkę jakby ona tutaj e, robiła, że tak powiem, zamieszanie i e, mało przejrzysty był ten obrazek. Wystarczy teraz tak, zrobimy sobie z tych krawędzi Osie, znaczy osie, linie konstrukcyjne po prostu. Widzimy, że one teraz przybrały taki charakter, że prawie ich w ogóle tutaj nie widać. I teraz to, co musimy wykonać, to narysować linię tworzącą kształt naszego żebra. W zasadzie na tym kończymy. Jedyne, co pozostaje nam, to zwymiarowanie, czyli ten wymiar i niech będzie w ten sposób tutaj wymiar, tak aby się wpasować w to wycięcie. Tu było bodajże trzydzieści dwa milimetry i tutaj z tego co pamiętam, to tu było dwadzieścia dwa milimetry. No powiedzmy, że nawet jeżeli tam się jest deczko inaczej, to, to sens i tak będzie zachowany. I teraz e, zostawiamy tylko tą jedną, e, pro, tą, tą, ten odcinek, który tutaj narysowaliśmy, oczywiście powiązany z tymi osiami konstrukcyjnymi e, naszymi, czy też krawędziami konstrukcyjnymi i wychodzimy z tego szkicu. Klikamy narzędzie żebro i teraz wybieramy płaszczyznę właśnie lub szkic, który będzie nam służył do wykonania tego żebra. Klikamy naszą, naszą tutaj prostą i teraz wybieramy sposób tworzenia tego żebra. Na początku musimy ustalić jego grubość. No i teraz tą grubość, którą tam zmierzyłem, ona wynosiła około sześć osiem milimetrów. Też pamiętamy sposób tutaj jakby ukształtowania tego żebra, że mamy znowu ten wymiar na stronę, jeżeli robimy to centralnie symetrycznie do osi, czyli musimy podać wartość czterech milimetrów. Teraz widzimy, że to już uległo zmianie. Oczywiście tu widzimy tylko połówkę, bo mamy, korzystamy cały czas z widoku przekroju. I teraz y, kierunek wyciągnięcia i widzimy strzałeczką, że nam tutaj zaznacza do materiału. Nie w tą stronę od materiału, tylko tutaj do, do materiału. Y, I dodatkowo coś jeszcze możemy zobaczyć, w zasadzie tyle. Robimy podgląd i widzimy wstępny kształt, tylko teraz troszeczkę jest to tak może źle widoczne, ale widzimy, w jaki sposób będzie to żebro ukształtowane i akceptujemy. I widzimy już, co prawda jest teraz ten, ten <laughs> widok dalej w przekroju, o, że już mamy ukształtowane żebro. Także można zauważyć, że nie miało znaczenia to, że tutaj płaszczyzna jest pochylona. Wystarczy, że mamy po prostu zorientowany dobrze szkic i narysowaną prostą, czy też ten odcinek, który będzie służył do ukształtowania tego żebra. No i teraz również możemy skorzystać z narzędzia lustra. Wybieramy teraz ścianę płaszczyznę, czyli znowu będzie to nasza płaszczyzna przednia oraz już teraz nie obiekt, a operacja do odbicia lustrzanego i będzie to żebro. No i jeżeli widzimy, że już mamy oba żebra utworzone. Jedyne, co nam jeszcze pozostało, to wykonać otwory na tej zaznaczonej na zielono płaszczyźnie. Otwieramy nowy szkic Rysujemy sobie, tak jak to zwykle pokazuję, oś konstrukcyjną, czy przez zero, czy tutaj centralnie do, do naszej krawędzi. Rysujemy sobie drugą oś konstrukcyjną, aby mieć odsunięcie od naszej krawędzi i teraz sobie sprawdzimy celem przypomnienia, jest to wymiar dwunastu milimetrów, więc sobie zaznaczamy tutaj i definiujemy tą odległość. I teraz rysujemy jedną kropę, drugą kropę, czy też punkt, nadajemy relację symetrii i nadajemy rozstaw tych otworów, a rozstaw wynosi czterdzieści pięć milimetrów. Zatem zaznaczamy jeden, jeden punkt, drugi punkt i określamy tą, ten, ten rozstaw. Wychodzimy ze szkicu, już pamiętamy kreator otworu, wybieramy standardowy otwór, rozmiar wierteł tu mieliśmy trzynaście i dziewięć, sprawdzamy, co mamy najbliżej tego, co pomierzyłem, trzynaście osiem, niech będzie zatem wymiar trzynaście osiem, pozycja jeden punkt, drugi punkt i patrzymy jeszcze może przez wszystko, a możemy zaznaczyć też do następnej, czyli tutaj do tej płaszczyzny, na pop-, która leży na, na, naprzeciwko, <laughs> że tak powiem. I teraz już kończymy, ukrywamy szkic i mamy gotowy, gotowy element. Także to jest właśnie takie jeszcze inne, że tak powiem, specyficzne, specjalne podejście na to, aby wykonać model takiego elementu, korzystając, że tak powiem, w taki sposób mało standardowy. Możliwe, że komuś się taki, taki sposób modelowania również przyda. Widać, że ten detal został odwzorowany, że tak powiem, jeden, jeden do jednego z, z tym, który, który był modelowany do tej pory. Mam nadzieję, że to również się Wam spodobało, a w kolejnym odcinku spróbujemy jeszcze zająć się tematem tego płaskownika, ale już w kontekście coś omówienia jeszcze kwestii wymiarowych, może rysunku technicznego. I ostatnią rzecz, którą jeszcze chciałem tu powiedzieć, nawiązując znów jakby do tej, do osiągnięcia tych, tych subskrypcji i tej, tej ilości tych subskrypcji, taką kwestię zaryzykuję, ponieważ widzę, że to jest często spotykane na, na różnych, że tak powiem, blogach, kanałach i tak dalej. Coś w stylu Q and A, czyli postaram się odpowiedzieć na pytania zadane przez Was, czy to pod wpisami na portalu Wykop, czy też pod tym filmem tutaj na kanale YouTube. Oczywiście, jeżeli tych pytań będzie dużo, to pewnie ciężko będzie odpowiedzieć na wszystko, ale też kwestia, czy będę potrafił odpowiedzieć na wszystkie. Jeżeli będzie tych pytań więcej, to wybiorę takie, które, które powiedzmy będą ciekawe do tego, żeby coś odpowiedzieć. No, ewentualnie zobaczymy, jakie, jakie <laughs> będą te pytania. Także serdecznie zapraszam.
do zadawania takich pytań i wtedy nagrałbym taki odcinek, gdzie postarałbym się na te pytania różne poodpowiadać i ewentualnie coś w ten sposób tutaj dopowiedzieć. A teraz ekran, że tak powiem, już końcowy. Powinien się zaraz tutaj włączyć. Niech się uruchomi. Także serdeczne podziękowania firmie Solid Expert za to, że mogę korzystać z edukacyjnej wersji programu SolidWorks, by tu móc pokazywać właśnie ciekawe kwestie związane z modelowaniem, z projektowaniem, z obliczeniami, no i właśnie takimi ciekawostkami, które mogą stanowić bazę wiedzy dla osób, które być może zaczynają przygodę z inżynierią, może są na studiach o kierunku inżynierii mechanicznej, czy też innych powiązanych z tym, lub osób, które być może skorzystają z, z prezentowanych, przedstawionych tutaj filmów, by przypomnieć sobie funkcjonalność programów, czy też sprawdzić, w jaki sposób można zamodelować inne, inne rzeczy. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia.